Cześć, witajcie, z tej strony Kamila. Dzisiaj jest piąteczek, także zapraszam na makijaż. Chciałabym, żeby było kolorowo. Czy tak będzie, to się przekonamy. Jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam do oglądania dalej. Będąc na zakupach w Douglasie internetowych, kupując kalendarz adwentowy, zupełnie przez przypadek <laughs> weszłam w dział cienie do powiek i napotkałam taką paletkę. Firma Moira. Jeszcze nigdy nie miałam nic z tej marki. Cena była bardzo przekonująca, bo 58 zł. Paleta wygląda w ten sposób, czyli bardzo kolorowa, same maty. I pomyślałam, że za taką cenę, jeżeli jakość i to, co widzimy w palecie, przełoży się na to, co będziemy mieli na oku, będzie dobra, to naprawdę będzie to odkrycie roku. Spróbuję coś tutaj zmalować, <laughs> nie wiem, co z tego będzie. Zrobiłam już sobie brwi, w sensie tylko je wyczesałam na mydło. I dzisiaj zaczniemy od oczu. Pierwotnie chciałam użyć tej białej bazy z Wibo, ale pomyślałam, że nie będzie to taki wiarygodny test, bo jednak biała baza podbija trochę kolor. Także użyję sobie dzisiaj korektora, tego z Bell. Dobrze mi się sprawdził, jest fajny. Także nakładam na powiekę. Rozcieram gąbeczką. Biorę pędzelek taki i zaczynam od tego cienia pomarańczowego. W rzeczywistości jest taki trochę bardziej neonowy. Nakładam go na całą powiekę. Od razu nałożę też na dół i będę rozcierać, kierując się tak ku górze.
Dobrze się rozciera ten cień, aczkolwiek trochę przy rozcieraniu się wytrąca, trzeba go dokładać. Mimo to no jest widoczny, jest intensywny. No póki co jest ok. Następnie biorę taki pędzelek i ten róż nakładam, żeby pogłębić załamanie. Z różem nie było jakichś większych problemów. Nawet się dobrze przykleił, dobrze się roztarł. Myślę, że żeby jeszcze bardziej tak przyciemnić ten zewnętrzny kącik, użyję tej fuksji tym samym pędzelkiem. Tak to się prezentuje. Teraz chciałabym użyć fioletowej kredki. Mam tutaj kredkę z NYXa w kolorze Shine Beach. Ona jest taka. Zrobię nią linię wodną. W ten sposób, żeby jeszcze między rzęsami nie było żadnych prześwitów. Potem to będziemy rozcierać fioletowym cieniem. Dobra. Teraz biorę pędzelek taki skośny i użyję tego fioletu. Będę go nakładać przy dolnej linii rzęs, tak żeby rozetrzeć od razu tą kreskę.
Teraz nałożę ten sam cień w zewnętrzny kącik górnej powieki, żeby połączyć ze sobą ten fiolet. I jeszcze wezmę kolejny pędzelek, też nie za duży. I w sam środek, tutaj na dole, nałożę może tego fioletu. Jest trochę jaśniejszy. Wrócę jeszcze do poprzedniego pędzelka i całość na dolnej powiece sobie rozetrę takim jaśniutkim różem, tak żeby granice rozetrzeć. Ogólnie <laughs> wyglądam, jakbym była chora albo pobita, ale mam nadzieję, że to jeszcze się ulegnie zmianie, jeszcze przyjdzie podkład i rzęsy i wszystko, także <laughs> chyba będzie lepiej. Dobra. Wezmę jeszcze sobie płaski pędzelek i nałożę tej bieli w wewnętrzny kącik. I myślę, że jeszcze przyciemnię sobie górną linię rzęs. Użyję do tego takiego cieniutkiego pędzelka precyzyjnego. I wezmę, będę mieszała ten cień z tym takim grafitowym.
W ogóle jest <laughs> straszny osyp, dlatego zaczęłam od oczu. Jeszcze sobie rozetrę tą górną kreskę tym fioletem i takim pędzelkiem. Teraz sobie to oczyszczę chusteczką. Nałożę podkład, puder, zrobię sobie makijaż twarzy. Zrobię to na przyspieszeniu, bo tutaj nie mam jakby jakichś żadnych nowości. Będę pokazywała po prostu produkty, które używam i zaraz wracam.
Okej, jest taki problem. Cienie ogólnie są w porządku, tylko problem jest z tym kolorem. On robi plamy. Tak, nie do końca. Wszystkie inne cienie są jak najbardziej ok, jest dobry pigment, dobrze się z nimi pracuje, dobrze się rozcierają, ale ten pomarańczowy nie za bardzo. Jeszcze zanim wytuszuję rzęsy, chciałam sobie dodać trochę błysku, <laughs> no bo bez błysku nie ma makijażu. Wezmę turbo pigment, ten jest taki delikatny. Nałożę go tutaj w wewnętrzny kącik. I jeszcze sobie porozcieram te granice, gdzie za mocno zajechałam podkładem. Wezmę sobie czysty pędzelek i ten jasny róż. I tylko tak, żeby porozcierać, żeby było mniej więcej równo. Tak myślę, że jeszcze wezmę już z tej paletki Glam Shop ten beżowy cień i trochę sobie tutaj rozetrę ten pomarańczowy, bo nie za dobrze on wygląda. Ok, tuszuję rzęsy i maluję usta i kończymy.
Tak się prezentuje skończony makijaż. No, tak jak mówię, ten pomarańczowy cień nie za dobrze mi się z nim pracowało. Nie wiem, może to kwestia moich umiejętności, a może po prostu kwestia tego, że jest trochę gorszy. Pozostałe cienie, no to jak najbardziej są w porządku. Nie wiem jak inne cienie. Może zrobimy swatcha, na przykład niebieskiego. No ładnie się prezentuje. Może jeszcze zróbmy tego. No też super. To jeszcze może zielony. No na ręce dobrze to wygląda, ale tak jak mówię, ten pomarańcz tak nie do końca mi przypadł do gustu. Ale sam makijaż nawet mi się podoba. Mogę ewentualnie wziąć jeszcze biały eyeliner, żeby zatuszować ten pomarańcz. Biały eyeliner mam z Ingrid. Mogę sobie tutaj jakieś kilka kropek zrobić. To jeszcze weźmiemy fioletowy. Także tak to się prezentuje. Mam nadzieję, że Wam się podobał makijaż. Jeżeli tak, to zostawcie kciuka do góry. My widzimy się już całkiem niedługo w kolejnym fascynującym wideo. I do zobaczenia. Cześć!